Siema, witam was w kolejnym odcinku z Dying Lighta z Gacusiem.
Witajcie wszyscy.
Przespaliśmy się przed chwilą, żeby znowu noc była. I co teraz robimy?
I idziemy zapolować na tego zombiaczka zielonego.
A, żeby te próbki pobrać, dobra.
I on jest. Printery najbliższe są tutaj, to idziemy tu.
Okej. I oni ogólnie to mogą się nas przestraszyć, nie?
Ta. Najpierw bym jakiegoś może wypatrzył z góry. To nie mogę, to chuj. Ale widzę chyba. Chociaż nie, to nie sprinter. Albo on. Jak myślisz, to?
Który?
Ten tu przed nami.
Czekaj. Nie, to nie ten chyba.
Tak, to sprinter.
Tak?
Tak, zabiłem go. Dobra, uciekamy, uciekamy.
Flaszki zombiaka dla doktorka.
O kurde!
Sztuk raz.
No ja pierdolę, znowu ja zginę.
No to uciekaj. Ale nie wiem. Dostał kosę w plecy i się złożył.
Dobra, a czemu ty nie poszedłeś w ogóle tu do bezpiecznej strefy?
No bo jestem tutaj, żeby odebrać...
A, bo tu mamy dwie obok bezpieczne.
Tak. Tu jest kurde no.
To dla mniejsze boom, ale łatwiej je znaleźć. No i przenosić.
Dzięki, Kurt.
No i fajnie.
Okej.
Mamy plan bomby. Dobra. Prześpijmy się, chyba że jeszcze zrobimy to dla wiedźm.
Ale to te grzyby jakieś.
Tak, udaj się do jaskiń w nocy i...
O kurwa, to jest daleko. Nie wiem, czy my w nocy zdążymy, bo już widzę, że...
No to chodź się przespać i tam znajdziemy jakąś bezpieczną strefę obok i... W tym czasie pójdźmy do tego doktorka i dajmy mu tą tkankę. Czy nie musimy?
W sensie, no... Możemy potem.
Poczekaj, patrzę. A nie, bo to było fabularne, dobra. No to najpierw chodźmy tam do jaskini.
To znowu się trzeba przespać.
No ale to tam się prześpimy.
O.
Jakaś blisko będzie i...
A ciekawe, gdzie te zombiaki takie silne się rankiem. Jakby gdzie są.
Mamy kogoś do pomocy?
No, jest tam. Tej, chciałem narąbać typa, któremu mieliśmy pomóc. Ej, wrąbałeś go w alarm.
No i pięknie.
Król jakiś dostałem.
Nie wiem jak przejść. Zabijmy tego. Debil.
Ho. Ja ci powiem, że ja też w sumie nie wiem, jak tam przejść. A przez ten tunel wielki?
Chyba można. O, strefa kwarantanny tu jest, no. Ale tutaj możemy, o.
Ej, chyba nigdy tu nie byłem. A ty?
No. Nie, tu już jest koniec mapy.
Ej, ma koniec mapa jednak.
No tak. No co ty myślałeś?
No nie wiem, bo ona jest duża w chuj ci.
Trzeba jakoś inaczej tam się dostać.
Teraz cały odcinek będziemy myśleć pewnie, jak się tam dostać. I się tam nie dostaniemy.
Nie, to tutaj już jest.
O kurde, spieprzaj.
Czy nie? To nie jest w tej strefie kwarantanny? A nie, tutaj trzeba wpłynąć, dobra.
Dobra, lecimy do Gacusia. Co to było tej?
O kurde.
Co?
Ale tu będzie przerąbane. Ale tu jest przerąbane.
Co tam jest? O ja pierdzielę.
Ale damy radę.
Latarkami, latarkami w nich.
Świeci. Ja się muszę uleczyć jakoś.
Tej, one czymś plują jeszcze.
Tak, ale razie cały czas.
A, zdechłem. To fajnie. Ja pierdzielę.
Jeden się utopił.
O kurde, no to tam będzie. A, czyli tu są zombiaki jak ten. Jak nie, jak jest ranek.
Poczekaj. Na nich trzeba będzie chyba z tym karabinem. Wlecę karabinem.
I masz tam latarkę uszykowaną?
No, muszę sobie uszykować. Latarkę UV zamiast tarczy, bo jest useless. Dobra, mam.
O kurde. No jakie dipsy dostałem.
No, Boże.
Jak?
Nie wiem.
No ale nawalasz ich?
Ta, zabiłem jednego.
Jednego dopiero?
Mhm. A dobra, to się da zrobić. Znaczy,
Palę ich.
tylko muszę się znowu wyleczyć, bo w wodzie niestety nie można. Nie, bo to jest tak, że po prostu one w nocy stąd wychodzą, a teraz po prostu tu są, wiesz?
O.
I dlatego mamy, żeby w nocy tu przyjść.
Ale go tak kurwia!
Jak wszystkie te dobre już zdechły. Ten mocny już zdechł.
Ta. Ale to nie jest wszystko. Ale tu zarąbiście, Gacuś.
No.
Tej, a my nie mieliśmy tu w nocy przyjść?
Ale możemy pozbierać te grzyby już teraz chyba.
Kto tak nawala?
Tu są te grzyby, no.
Gdzie?
No już jednego zebrałem. Nie wiem. Mocne są te zombiaki bardzo.
No. Ale zarąbisty ten kajwik. To wszystko?
Nie, tam są jeszcze.
O kurde. Mam.
Jeszcze dwa.
Nie da się jeszcze wyżej?
Nie.
O.
Gdzieś tu jeszcze powinny być dwa, nie?
Ta. To nie jest takie duże. Tu chyba są. Ta.
Dobra, jest jeden.
Już mamy.
Tak? O, bomba.
Nie było tak źle.
Utrudniliśmy sobie życie, ale...
Ta, ale coś czuję, że w nocy by i tak tu było jeszcze gorzej przyjść.
Bo ja zanim byśmy się tu dostali.
Dobra.
Ale wkurza mnie, że tak szybko się męczy mój. Może da się jakoś ulepszyć potem. <laughs> No kurwa, daj nam siano albo coś.
To bydle na pewno by mnie zatłukło.
Z czego się śmiejesz?
Z czego?
A.
Idziemy do wiedźmy.
Kupiłem ostatnio takie ulepszonko w ogóle, że jak spadam i użyję C, to mniejsze obrażenia dostaję o wiele.
Ta mikstura pozwoli ci poruszać się pomiędzy immortui. Nie działa jednak długo i może zaburzać zmysły. Mogę uwarzyć silniejszy dekokt, ale potrzeba do niego potężniejszych składników i bardziej ryzykownych. Teraz jesteś gotów, by mi służyć.
Czego chcesz?
Od ciebie? Ależ zupełnie nic. Nigdy już nie będę od ciebie niczego chciała, biegaczu zwierzy. Możesz iść i robić cokolwiek tam sobie chcesz. Człowieku o wolnej woli. Ale prawda jest taka, że zawsze zrobisz to, czego będę chciała. Nawet teraz jesteś pod moją całkowitą kontrolą.
A, creepy.
Dobra, dzięki za miksturkę.
Przywołam cię, kiedy nadejdzie odpowiedni czas. Idź teraz.
Mam posążek.
Ciesz się swoją pozorną wolnością. Możesz odejść, ale nie na długo.
Dobra. Teraz prześpimy się i pójdziemy w nocy na most Niesławy,
Wkrótce powrócisz.
Nic nie muszę udowadniać, ale niech ci będzie.
bo Alfie chce nam pokazać nowy sposób chronienia wieży.
Znacznie łatwiej porozumiewać.
To się prześpimy i idziemy tam.
Okej. O, nie mogę, mam spanko.
Dużo rzeczy teraz w nocy robimy.
Ciekawiej.
No.
Aczkolwiek szczerze mówiąc nie za bardzo mi się to podoba.
Zrzut jeszcze.
A znowu bo był... O kurwa, co się tak na niebiesko świeci?
Nie wiem, ale przemieniec mnie goni. Uciekam. Rąbać ten zrzut już.
Kurwa! I znowu ciebie gonił i mnie zaczął.
Ale nie bij się z nimi. I skacz po dachach dużo, jak się goni. Bo bicie się z nimi to jest najgłupsza rzecz.
Wiem, ale jak już cię gonią, to nie da się od nich uciec.
No jak? Mnie często gonią jak się...
Ta, ta. O, gdzie jestem? A, tutaj.
O, znowu te małpiszony.
Co to było?
Fatim pierdolony.
Dobra, mam mocny słaby.
A gdzie jesteś?
Już jestem przy moście. Trzeba na niego wejść.
A, daleko już jesteś.
Ja się nie opieprzam jak ty.
Aha. To fajnie masz. Oła.
Jest wejście na ten most.
Dobra, mam. Jestem.
O ja pierdolę. A gdzie ty? A, tam. Dobra, widzę cię.
Tu jest przemienienie.
Tej działa.
Dobra. Obok niego można łatwo przebiegać normalnie. W sensie nie odwróci się nawet jak biegasz. Trzeba tylko nie wchodzić w jego radary, nie?
Aha. Aj się zmęczyłem tej.
A tu jest ich dużo strasznie, widzę.
Ta, widzę na mapie.
I zauważył mnie. Mam się wpiąć na ten most? A dobra, już widzę jak.
Ja pierdolę.
Dobra.
Ile ich tu kurwa jest? No nie. <laughs> Ej, wiesz co zrobiłem?
Nie wiem, ale dobrze by było, jakbyś w końcu przestał zdychać.
Nie wiem, dobrze by było, jakbyś zamknął mordę. Bo uciekałem przed nimi i wpadłem do tej wody.
Ta?
Pierdolonej, no. No bo to nie fair, że mnie fokusują, a ciebie w ogóle nie. Dobra, o kurwa. I ja mam na ten most teraz tam wrócić?
Tak. Jeszcze musisz się później najpierw wspiąć.
No chyba se kurwa jaja robisz.
Ale to nie jest trudne. Myślałem, że jest, ale nie.
O, już jestem. Można powiedzieć. Nie! O kurde, ale samochód mnie uratował. Akurat na samochód spadłem.
To gitara. Dobra, omijam ich radary.
Chodź na most.
O kurwa. Chyba cię widzę. Ja pierdolę, jak ja mam przejść przez tyle tych? Dobra.
Aha. Dobra. <laughs> Umarłem sobie.
Fajnie by było, jakbyś przestawał umierać.
Ta. Nie straciłem punktów przetrwania.
Bo czasem się nie traci.
Chyba że w dzień jak zdychasz, to tracisz, a w nocy nie.
Nie, bo ja straciłem przed chwilą też. Nie wiem, od czego to zależy.
Może od tego, jak ostatnio zdechłeś często, nie?
Chyba cię zauważyli, co?
W sensie jak często... Nie.
A nie, uciekają, bo jest ranek już.
Tak?
Ta, uciekają ci silni. Widziałem, jak zaczęli spierdalać. Dobra, jak na ten most się dostać, kurwa?
Ja wiem jak. Chodź, pokażę ci. Jak oni tak szybko spieprzyli w ogóle?
Bo oni jakby potem ten, wiesz, znikają.
Mhm. I teraz jest tu pełno normalnych zombiaków.
Kurwa, ale mnóstwo jest tych zombie.
Ale widzę, że trzeba to zrobić w nocy. Nie. Tak. Nie. Nie trzeba. Dobrze. Ile tu ich jest?
No. Trochę z Left 4 Dead mi się to kojarzy.
Dobra, musisz iść za mną.
Ja pierdzielę.
Ty nieźle się bawisz, widzę.
No.
Dobra, w poślizg.
No co jest?
Co ty robisz?
Tam się nie zaskoczyć.
I co teraz, kurwa?
W sensie da się, ale jakoś, nie wiem, dziwnie.
Ja pierdzielę, ile tych zombiaków tu jest.
Dużo jest, nie?
Ta. O, nie da się tu nic. O kurwa. I na górę się jeszcze trzeba bardziej dostać?
No tak. Ale mało punktów straciłem, na szczęście tylko 300.
Bo już nie miałeś.
A może, bo niedawno wbiłem nowy level, a może to jakby od levela następnego ci odejmuję.
O kurde. O kurwa, no nie da się wskoczyć na tą rurę.
Nie masz skoczyć na rurę. Musisz tam naprzeciwko jej jakby. No, o tym mówię.
Ja pierdzielę. Przecież my to będziemy robić 5 lat.
Nie wiem, albo kończę odcinek, albo cięcie.
Myślę, że zaraz skończę po prostu, bo i tak jest tam długo. I chyba poza odcinkiem po prostu to dokończymy, co?
Mhm.
I w następnym pewnie już będzie, więc możesz się elegancko pożegnać.
No to żegnajcie.
Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Mam nadzieję, że już nam się uda to wszystko zrobić. Także siema.